Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Małgorzata Kurzyńska, jestem dyrektorem Muzeum imieniem księdza doktora Władysława Łęgi w Grudziądzu. Przygotowywaliśmy się tutaj długo do zmiany strony internetowej i z moimi tutaj współpracownikami właściwie określiliśmy sobie te swoje jakby nowe oczekiwania względem nowej strony internetowej. Mieliśmy za zadanie jednak troszeczkę posurfowania po innych stronach innych muzeów w Polsce i na świecie. Przeanalizowaliśmy również swoją starą stronę internetową, stwierdziliśmy, wypunktowaliśmy, co jest złe. Następnie stworzyliśmy taki katalog życzeń i przystąpiliśmy do pracy. Wytyczyliśmy sobie zadanie i określiliśmy to, co tak naprawdę nie podoba nam się w starej stronie i to, co chcemy nowego w nowej stronie, a więc troszeczkę poserwowaliśmy po stronach innych instytucji, ale nie tylko muzealnych w Polsce i na świecie. I z tego powstały, z tych katalogów życzeń powstały takie, taki katalog nowej strony, taki szablon nowej strony. Muszę powiedzieć, że internauci zauważyli naszą stronę, a więc to dowodzi, że jednak jesteśmy już, żyjemy w takich czasach, gdzie internet odgrywa bardzo dużą rolę w życiu każdego człowieka i, i zaglądają na naszą stronę i tutaj były pochwały. Od razu zostało to zauważone i mamy głosy i z Grudziądza, jak i również z Polski o, o tym, że ta nasza strona jest czytelna, jest funkcjonalna. Można bardzo dużo dowiedzieć się o, o, o muzeum i o zmianach, które następują w muzeum. Także no myślę, że to tutaj jest taka, taki jakby powód do dumy. No proszę Państwa, no jeśli miałabym Państwa, mówi, mówiąc o tej stronie, to jedynie mogę Państwa zachęcić poprzez to, żebyście weszli na tę stronę. To jest strona w w w kropka muzeum Grudziądz. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie.